Jestem na ulicy Kościuszki w katowickim Brynowie. Chciałbym tutaj przejechać się od ulicy Kościuszki ulicą Rzepakową po to, aby zobaczyć sobie zmianę organizacji ruchu tutaj w rejonie właśnie całego tego węzła ulica Kościuszki, ulica Rzepakowa w związku z budową węzła przesiadkowego na Brynowie. O, i mamy, zwróćcie uwagę, wyłączoną sygnalizację świetlną, zjazd z ulicy Kościuszki, ale o moment, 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 ja z tego pasa nie mogę jechać w lewo. Prawej stronie ustępujemy. Tutaj również, jak widać, światła wyłączone. W związku z tym, że światła wyłączone, moglibyśmy tutaj zawracać. Natomiast zwróćcie uwagę, normalnie dwa pasy, droga zawężona w taki sposób, że tych pasów faktycznie jest jeden. I jedziemy no takimi cały czas slalomami. Tymczasowe przejście dla pieszych. No i tutaj na skrzyżowaniu ja sobie zawrócę. Zwróćmy uwagę, tutaj zaraz stoi autobus, więc zawrócę sobie tak szerzej wyjeżdżając. Zaraz zobaczycie dlaczego. O właśnie. Gdybym zawrócił tutaj blisko lewej, no musiałbym po prostu cofać po to, aby się od tego autobusu odsunąć. I ta sama sytuacja. Z dwóch pasów już tutaj nam się robi jeden. Puszczamy oczywiście pieszego. Lewy pas na tą chwilę mamy całkowicie wyłączony z ruchu. Sygnalizacja oczywiście wyłączona i tutaj, moi drodzy, zawrócić byśmy nie mogli. Tu byśmy nie mogli zawrócić. W prawo możemy pojechać. Nie moglibyśmy zawrócić. Mamy zakaz skrętu w lewo. Ale już tutaj, gdzie zjeżdżamy z ulicy Kościuszki, jadąc od strony centrum, tutaj już zawrócić byśmy mogli. Choć tutaj, no też bym powiedział, że nie do końca. Ja bym tu chciał pojechać w lewo. Lewy pas mam wyłączony z użytkowania, więc to takie też żółte oznakowanie dopuszczające skręt w lewo tutaj by się tak naprawdę przydało. Tego nie ma. I sytuacja taka, bym powiedział, no mocno, mocno dwuznaczna. No i znowu wjazd z Rzepakowej na Kościuszki.
Znak stop. Gdzie tutaj mamy wyznaczoną linię? Jest tutaj linia wyznaczona. Natomiast dlaczego ten stop? Ano dlatego ten stop, że pojazdy jadące ulicą Kościuszki jadą tak naprawdę jak ten czerwony pojazd. Jadą po powierzchni wyłączonej z ruchu i wjeżdżają tutaj. Tak jest wytyczony pas ruchu. Pas taki dodatkowy. Dwa pasy tutaj mamy i ten prawy pas jest poprowadzony właśnie po powierzchni wyłączonej z ruchu. Dlatego ja wjeżdżając nie mam kontynuacji tego pasa bezkolizyjnego, tak jak to było przed remontem, tylko mam stop. Muszę się zatrzymać, muszę ustąpić pojazdom, które jadą po tymczasowym pasie przez powierzchnię wyłączoną z ruchu. Tak to na tą chwilę tutaj na węźle na ulicy Kościuszki i Rzepakowej w Katowicach wygląda.
Natomiast jadąc ulicą Kościuszki w kierunku centrum, ciągle na ulicę Rzepakową nie mamy zjazdu. Chcąc jechać w tamtą stronę, musielibyśmy zjechać w ulicę Kolejową i jechać naokoło. Tutaj jedziemy ulicą Kościuszki, ciągle jak widać zmieniona organizacja ruchu, jezdnia w kierunku centrum, tylko skrajny lewy pas ruchu jest do naszej dyspozycji. Pas lewy jest na sąsiedniej jezdni, o czym chwilę wcześniej wspominałem. Natomiast ciekaw jestem, jak tutaj zorganizowany będzie ruch, ten zjazd na ulicę Rzepakową, skoro budynek węzła przesiadkowego jest tak blisko ulicy Kościuszki.